Wracam na YouTube. Zostawcie w komentarzu pytanie, jakie chcielibyście zadać mojemu pasażerowi. Mogą być jaja, ale ze smakiem. Szanujmy ludzi. Chodzi mi o to, że w następnym filmie wybiorę jedno z pytań i zobaczycie, jak zadaję je jakiemuś przypadkowemu pasażerowi.
Jeśli choć raz uśmiechnąłeś się dzięki mnie, zostaw po sobie ślad, to pomoże mi rozwinąć kanał. Dzięki, że jesteś.
Co zauważyłam? Że w momencie, kiedy mam na dachu lampę... O, jeszcze trzeba zatankować. Że w momencie, kiedy mam na dachu lampę Ubera, to wtedy jest większe zainteresowanie tym samochodem. Nie mówię, że mną jako kierowcą na drodze. Czy na pewno prawidłowo jeżdżę, czy na pewno nie łamię przepisów. Jestem lekceważona. Miałam taką sytuację jakiś czas temu, że poprosiłam panią, pani wsiadła z dzieckiem, chciała oczywiście przewieźć na kolanach dziecko i poprosiłam, żeby... Zaproponowałam pasy, te, które włożę zamiast fotelika od Smart Kid Belt i pani mnie zwyzywała, pani powiedziała, żebym wróciła na studia, a jak chcę zbawić świat, a nie ją pouczała, że ona przez 2 lata jeździ tą drogą i żaden taksówkarz jej nigdy nie zwrócił uwagi. Ja jestem głupia, że zwracam jej uwagę, bo za kogo się uważam i że to nie jest w moich kompetencjach. W moich kompetencjach jest tylko kierowanie samochodem, a nie jej pouczanie. Szkoda, że nie miałam wtedy wideorejestratora, bo chętnie bym wam to pokazała. Cześć, z tej strony Kasia. O, pan się mi tu pcha, chociaż nie powinien, pan w Mercedesie. Ale podziękował chociaż.
3, 2, 1.
Jest Uber. Spójrzcie, z czym jeżdżę. To jest serduszko od mojego syna. Dużo się zmieniło. Zaczynając od tego, że muszę nosić okulary. Gdzie jest mój kluczyk? A, tu jest. Sorry, sorry, puszczasz mnie, dzięki. Podziękuję mu. Dajcie znać, czy też dziękujecie kierowcom. W ogóle, czy to jest zgodne z prawem? Fajnie by było, jakbyście mi napisali, co by się stało, jakbyście wsiedli do taxi mamy. Jakbyście zareagowali? O matko, kobieta. Od tego tekstu zaczynają się najśmieszniejsze kursy. O matko, Polka! Jeśli nie widzieliście jeszcze, a macie ochotę zobaczyć mnie w śniadaniówce, zapraszam Was serdecznie. Mogę Wam podrzucić tutaj link. Dobra, zatankujemy.
I opowiem Wam za chwilę o tym, czemu mnie nie było i co się działo i jak to się stało, że w Teatrze Kana, w spektaklu Autoterapia, Taxi Mama została przedstawiona jako postać w spektaklu. Ostatnio czytałam takiego mema, taki żart, że jeśli nie masz nawet 50 zł na zatankowanie, zatankuj za randomową kwotę 16,53. Wtedy sprzedający na stacji pomyśli, że po prostu dotankowałeś do pełna. Jeżeli cię interesuje zdanie innych osób, co sobie pomyślą, stresujesz się tym, to to jest dobre rozwiązanie. Wracając do teatru w Szczecinie w styczniu premierę miał spektakl Autoterapia, w którym między innymi Taxi Mama była przedstawiona na podstawie filmików z mojego YouTube. Wybaczcie, że mówię YouTube'a, tak mnie to śmieszy. Jeśli bardzo wam to przeszkadza, dajcie znać, będę mówiła YouTube. I pokażę wam teraz fragment.
Dlaczego pan płacze? Mogę panu jakoś pomóc?
Nie! Kurde ty, nie? Ja nie mogę, ty, ale fajna jesteś dziewczyna, nie? Nie, ty, nie, bo ja tam nie jestem jakimś tam babiarzem, nie? Wiesz, nie? Ale od razu to widziałem, że wiesz, kurde, nie? Że dobro jest w twoich oczach, nie? No, a mieszkasz tu niedaleko, tak?
Tak.
Ja cię, ty! Ale akcja, kurde, ty! A z chłopakiem mieszkasz?
Nie.
<laughs> Kurde, ty! Z kolegą, kurde, z koleżanką? Ja nie mogę, ty! Ja, bo wiesz, bo w ogóle ja nie jestem jakiś tam ciekawski, nie? Wiesz, bo w sumie to nie musisz mi mówić nic, nie? No.
Jeśli chcecie obejrzeć całość, ludzie płakali na widowni ze śmiechu, co było miodem na moje serce. Na moim Facebooku Kasia Kozuń, myślnik Taxi Mama, ale jak wpiszecie Kasia Kozuń, będzie git. Możecie obejrzeć całość. Czemu mnie nie było? Co się wydarzyło? Wiecie, w skrócie powiem, nie będę się rozwijać. Każda mama, każda osoba, która jest sama na świecie i każda samotna mama czy samotny tata będą w stanie mnie w 100% zrozumieć. Generalnie chodzi o to, że mój syn zaczyna zaraz szkołę, nie jest prostym dzieckiem, a to, że jestem z nim sama, dosłownie też nie pomaga. Miałam problemy z kamerą, teraz mam GoPro, będę je testować, zobaczymy jak jakość filmów i czy taki format będzie Wam odpowiadał. Z wideorejestratora nadal jestem zadowolona, nagrywa, ale myślę, że to nie jest kamera do nagrywania na YouTube. Bo zmieniło się dużo. Ja w grudniu zamknęłam swoją działalność gospodarczą i przeszłam do partnera klubowego.
O, kurs. Ty gadasz. A, już zniknął. Muszę się szybciej orientować. To jest jakieś szaleństwo. Zdarzyło mi się też śpiewać z Marysią Sadowską w grudniu. Filmik dodałam na Instagrama swojego. Myślę, że za tydzień opublikuję film z panem, z którym, kochanym staruszkiem, z którym w ciągu tygodnia jechałam 4 razy. To się bardzo rzadko zdarza. I czułam się, jakbym jechała z własnym dziadkiem. Rozmawialiśmy o polityce, o córce prezydenta. Zapytał mnie, czemu taka ładna kobieta jest sama, no i mu powiedziałam, więc jeżeli chcecie wiedzieć czemu, no to za tydzień dodam film. No i zobaczycie.
Kto nienawidzi jeździć z klimatyzacją, łapka w górę.
Jest pierwszy kurs. Jest!
Udaj się do miejsca odbioru.
Kicie, wpuśćcie mnie. Puścisz mnie? Puścisz. Nie, bo pojadę sobie zaraz w prawo, a nie w lewo. Dobra, ja bym mogła nagrywać odcinki, komentowanie moje na drodze. O, jedzie za mną. Co jedzie? Straż pożarna. Czekajcie, muszę zjechać. Tu nawet mi nie mów, że ona będzie skręcać tu, bo oszaleję. Nie, nie, jedzie w prawo, dobra. Ale to co ja mam zrobić? No i co teraz? Dobra, i co teraz? Puścicie mnie? Cudownie. Puścicie mnie? Dobra. Boże. Musiałam wyjechać na skrzyżowanie, bo straż pożarna nie miała jak, wiecie, przejechać. A nie miałam światła, znaczy przed skrzyżowanie, a nie miałam światła zielonego. Ludzie kochani. Dobra, zakrywam nogi, bo jestem w spódniczce, żeby nie było, że kogoś tu kuszę. A tu co? Siatkarze? Oj, oj, panie, nie wyskakuj pan tak. Dzień dobry.
I didn't see you.
A, okej. Do you speak Polish?
No.
Okej.
And what language should I speak?
Polish?
I'm Polish.
<laughs> No, this is joke.
You understand only Polish?
No, no, it's okay.
Udaj się do miejsca
Bankowa, perfect Polish. <laughs> I ktoś sobie tutaj koszyk położył na miejscu parkingowym, żeby mu nikt nie zajął miejsca. Ja, pod szpitalem zakonu Bonifratrów w Katowicach. A, może mi się uda teraz zapytać pasażera, chociaż nie, chyba facet, to się wstydzę. Czekajcie.
Tak. Poczekaj sekundę.
Dzień dobry,
Dziękuję uprzejmie, miłego dnia.
Dziękuję bardzo, wzajemnie. Do widzenia. Sorry, sorry, nie. Rozejść się, bo jadę. Zesikam się zaraz. Nie gorąco. Ja pierwszy raz jestem w sukience, w spódniczce, ale staram się zakrywać kolana. Dobra, ja tu będę skręcać, uwaga! Włączę kierunkowskaz, może mnie ktoś nie usłyszy. Jedzie za mną policja. Ile tu można jechać? 70. A wszyscy nagle jadą 50, bo jedzie policja. No dobra, auto musi poczekać. Dzień dobry. O, już chyba wysiadał do mnie. O ludzie.
A to starszy pan, to trzeba wybaczyć.
Dobra, tylko uwaga, bo autobus jak coś. <laughs>
Ja po prostu wyjdę z...
Z drugiej. Do widzenia. Nie wiem, czy wiecie, ale przez całe wakacje w sieci Multikin w całej Polsce puszczany jest, uwaga, mój ukochany Harry Potter.
Taki dziwny dzień jest ogólnie, że można powiedzieć, że wypuścili nas wcześniej z pracy.
Czemu? No?
Wcześniej, bo po prostu na jutrzenej zmianie zmarła osoba.
Słucham?
Na jutrzenej zmianie u nas zmarła osoba. No i że akurat pracuję w Sosnowcu.
Nie rozumiem. Na tej zmianie zmarła, na pana zmianie zmarła osoba?
Wcześniejszej jakby.
Na wcześniejszej, aha.
Tak to się mijamy.
O Jezu.